Reprezentacja, w której nie ma ani jednego gracza Legii, kończy zgrupowanie we Wronkach. Po jutrzejszym sparingu z Wyspami Owczymi trener Paweł Janas postanowi, kogo zabrać na mundial.
Ten dźwięk to nie pomyłka. Na ostatnim treningu we Wronkach trzeszczały kości. Na uśmiechy i zdjęcia mógł sobie pozwolić jedynie selekcjoner. Reszta walczy o mundial.
Każdy trening to jest dla nas wszystkich ważny do pokazania się.
Piłkarze Wysp Owczych na mistrzostwa nie jadą, ale też trenują jak szaleni. Dziś aż dwukrotnie.
Some of the old players.
Kilku starszych piłkarzy zakończyło karierę. Do Polski przywiozłem głównie młodzież. Budujemy nową drużynę. Tak wygląda najbardziej poszukiwany towar we Wronkach. Bilet na mecz reprezentacji, która za chwilę wyjedzie na Mistrzostwa Świata, dla prawdziwego kibica jest jak deser. Od samych piłkarzy zależy, czy ten deser będzie miał słodszy smak niż ostatnia litewska przystawka. Z Wronek dla Wiadomości Sportowych Rafał Patyra.
Mecz z Wyspami Owczymi na żywo w dwójce. Zapraszamy jutro pięć minut po siedemnastej.